Dzień dobry, strasznie pochmurny i deszczowy deszcz dzisiaj nas spotkał. Pierwszy dzień w Nowym Jorku. Śniadanie w IHOP. Dzisiaj chyba zjemy coś innego niż ostatnio. Znaczy ostatnim razem, jak byliśmy w IHOPie. Wybór śniadania nie należy do najłatwiejszych. To ostatnie w IHOPie było dobre, ale coś innego bym chciał zjeść. Niestety moja decyzyjność dzisiaj przez tą pogodę jest trochę zaburzona. Zamówiłem to samo, co jedliśmy wcześniejszym razem, będąc w IHOPie. Smacznego! Dzień dobry, proszę Państwa. Niestety wczoraj mało się działo, cały czas padało, nadal jest mocno deszczowo. Wróciliśmy wczoraj do domu około 20, 21 i tak naprawdę od razu poszliśmy spać. Dzisiejszy dzień rozpoczynamy od śniadania na Manhattanie. Bartuś znalazł jakieś bajgelki na Manhattanie. Także przetestujemy sobie śniadanie. Zapraszam na dzisiejszy dzień pełen emocji. Wczoraj tak naprawdę jeździliśmy tylko samochodem do wieczora po mieście. Bardzo dużym plusem na przykład tego samochodu jest to, że ma panoramiczny dach, więc jeżdżąc po mieście, po centrum Nowego Jorku, macie cały widok na wszystkie wieżowce tak naprawdę z dachu. Robi to naprawdę bardzo fajną perspektywę. Można obejrzeć sobie całe miasto i być tak naprawdę w nim w środku. Zapraszam na śniadanie na Manhattanie. Halo! Wujku, ja głodny jestem.
Wsiadaj, Magic, zabiorę cię na świetne śniadanie na Manhattanie.
Wczoraj oprócz śniadania tak naprawdę kupiliśmy tylko szynkę, chlebek, taką mięciutką bułeczkę i zjedliśmy po kanapce w hotelu. Nic nie jadłem wczoraj, no oprócz śniadania, które miało prawie 2000 kalorii. Panie Czarku, wyspał się pan dzisiaj?
Nie, bo ja obudziłem się o 3:00 i jadłem pączka.
Ale pada niesamowicie. Wyjechaliśmy z hotelu, nie padało, a tu jest taka ulewa, że w sekundę chyba całe ubrania przemoczyły. Dojechaliśmy właśnie na Manhattan. Pierwotnie w planach było zjedzenie bajgli, aczkolwiek zobaczyliśmy Popeyesa. Ja go w Polsce jeszcze nigdy nie jadłem. Kurczaka by zjadł na śniadanie, chociaż jest godzina 13:47, co wskazywałoby na to, że można zjeść wczesny obiad. Tutaj to na każdym kroku jest co druga witryna, to jest jakaś restauracja. Tyle jest restauracji do wyboru tutaj.
Na samym tym rogu.
Idziesz sam na bajgelka? To zdasz relację, jak smakowało. My idziemy testować Popeyes. Ty, wujek, już jadłeś w tej restauracji, co idziemy do niej właśnie?
Jadłem już w Popeyes. Ogólnie kanapki w Stanach w Popeyes są strasznie tłuste. Składają się właściwie z kurczaka, pikla i majonezu. Ale no mają coś w sobie. Ta panierka jest niezła.
O, już widzę kurczaki. Wyglądają całkiem nieźle. A przede wszystkim na takie crispy. Takie jak lubię.
O wow, ale dziwny.
A no jak częstujesz, to się poczęstuję najmniejszym kawałkiem kurczaka. Mega chrupiący, bardzo soczysty. I ta panierka jest fajna, taka jakbyś w płatkach śniadaniowych ją zrobił.
Tak.
Całkiem porządny kawałek kurczaka, a ten sosik bardzo rzadki jest. W smaku średnim, trochę piecze, ale taki octowy jakiś taki.
Niedobry.
Nie lubię takich sosów.
Ja też.
No sosy takie średnie, kurczaczek bardzo dobry jak na razie. No ale już się nie mogę doczekać swojego burgera. Jest godzina 14, jestem przeobrzydliwie głodny. Wczoraj tylko śniadanie, później wieczorem lekka kanapeczka z szyneczką. Dzisiaj już trochę głodek zaszarpał. Wczoraj jakoś nie miałem za specjalnie w ogóle ochoty nic jeść. Nie wiem dlaczego. Wczoraj chłopaki byli na burgera, którego zdjęcie możecie zobaczyć u mnie na Instagramie oczywiście. Ale kompletnie jakoś nie miałem ochoty jeść. Takie ciasteczka tutaj dają. To jest słodkie czy na wytrawne?
Że niby nic?
Ciastko bez smaku. Co ten mój burgerek tak długo się robi? Zamówiłem bacon and cheese sandwich w zestawie z frytkami, no i napojem. Mam ochotę na tą fantę truskawkową, nigdy takiej nie piłem, więc chętnie jej spróbuję. Co najważniejsze, burgera wybrałem w wersji spicy. Zobaczymy, czy dolegliwości spicy będą takie same jak po polskim KFC, bo ogólnie ostatnio widziałem, straszna burza się zrobiła a propos tych kurczaków, że podobno stały się bardzo ostre i wiele osób na to narzeka, że dolegliwości są później kosmiczne. Bardzo dziwne jest to, że oni tu nie podają tak naprawdę jedzenia na tacach, tylko wszystko pakują tak, jakbyś mógł wszystko wziąć od razu na wynos. Produkcja niepotrzebnych śmieci. Tutaj mam kanapkę. Tu są oczywiście frytki, a ty dostałeś, a potem miałeś jakiegoś innego boksa takiego. Truskawkowa fanta, jaka pyszna. Mój ulubiony napój, szkoda, że nie ma go zero. Naprawdę bardzo dobra. Frytki odpowiednio chrupkie, ale w środku też nie są puste i mają taką fajną konsystencję. Dodatkowo te frytki chyba są jakoś przyprawione.
Otóż jest taki styl kulinarny wywodzący się z południowych Stanów, tam właśnie tak jak jest Louisiana i tak dalej. To są tereny, które były okupowane jednocześnie przez Francuzów, Hiszpanów i tak dalej. No i to jest taka fuzja starej kuchni francuskiej i hiszpańskiej. Ona się nazywa Cajun, tak się czyta? Pisze się Cajun. No i to jest właśnie Popeyes, jest delikatnie w stylu Cajun i te frytki są właśnie w takich przyprawach.
Solidny kawałek kurczaka, bekon, roztopiony ser. Tutaj widziałem jeszcze ogórka, no i jakiś sosik. Wygląda na taki sriracha. Bardzo fajne, chrupiące mięso. Dużo boczku, ale taki mdły trochę jest. Jest trochę ostry, ale też taki mdły w tym smaku. No i ten ogórek, który smakuje jak z sałatki szwedzkiej, nie poprawia tutaj walorów smakowych niestety. Szczerze mówiąc, jem to pierwszy raz, a czuję, jakbym już jadł to któryś raz. No jest to taki powielony burger z kurczakiem. Dla mnie nic specjalnego. Frytki bardzo dobre, ale burger no taki sam mi się wydaje jak w sieciówce na 3 litery. Moim zdaniem tutaj trzeba dolać tego sosu, bo On taki jest nijaki, tak szczerze mówiąc.
Jest nijaki.
Dużo tłuszczu wypływa strasznie z tego kotleta. No widać, że jest to mocna frytura. Z tego co widzę, a wujek też tak zrobił, dużo ludzi tutaj zamawia same kurczaki. Stripsy, wingsy, a ja się pokusiłem na kanapkę. Do przeżycia, nie jest to jakaś wysoka nota.
I tutaj jeszcze, żeby nie okłamywać widza, specjalnie sprawdziłem to w Wikipedii i rzeczywiście Cajun jest to osoba należąca do francuskojęzycznej grupy etnicznej. W większości zamieszkują 22 południowe parafie stanu Louisiana, a właśnie, czyli tam nad Zatoką Meksykańską, a właśnie Popeyes to jest Louisiana, tak jak KFC to jest Kentucky Fried Chicken, to Popeyes to jest tak naprawdę Louisiana Fried Chicken, wiecie, o co chodzi. No i to jest właśnie stamtąd pochodzi Cajun i to są takie specyficzne przyprawy i te frytki tutaj są właśnie w stylu kuchni Cajun.
Niesamowita skarbnica wiedzy. Dziękujemy Ci za tą wycieczkę. Ale oni w ogóle w nazwie, na Google jak szukasz tego, to jest Louisiana Chicken.
No właśnie.
Najedzony odpowiednio jak na śniadanie. Za taki zestaw, który widzieliście, czyli hamburgera, frytki i nielimitowaną dolewkę, zapłaciłem $15, czyli można zakwalifikować tego fast fooda do tej tańszej półki cenowej. Zjedzone, idziemy zwiedzać Nowy Jork. Ła. Wyskakujemy szybko do Starbucksa po kawę i jedziemy dalej.
Man, it's raining all the time. How can you talk about fucking burgers, man? It's funny, just look it up, man.
Karmelowe frappuccino z laktozą. Zobaczymy, co się potem wydarzy. Jak to może być niedobre, jak to jest tak nawalone tutaj cukru.
Caramel macchiato.
Nigdy nie sądziłem, że deszcz tak długo może padać. Przyjechaliśmy właśnie teraz tutaj pod most Manhattan. Co tu robić w taką pogodę, jak ciągle pada? No, trzeba znowu coś zjeść. Jesteśmy zmuszeni do ograniczenia tej podróży tylko do jedzenia w taką pogodę, no bo tak naprawdę jeździmy tylko samochodem, robimy jakieś tam małe zakupki, byliśmy w Supreme przed chwilą. Kupiłem swoją pierwszą koszulkę tej marki. Jesteśmy w Los Tacos, czyli w takim fast foodzie z kuchnią meksykańską, ale co najważniejsze, zobaczcie, co tu się kręci. Normalnie Kulson na kręciołku. Ja chyba quesadillę sobie wezmę. Niestety jest tu strasznie głośno, nie ma stolików, przy których można usiąść. Tylko możecie zjeść na stojąco. Szczerze mówiąc, myślałem, że to jest dużo większe. Można to potraktować jako forma takiej przekąski bardziej. Jest to podane w placku kukurydzianym, możecie też wybrać. Może być też wersja na talerzu. Mięso, które tutaj mam, przed chwilą obkręcało się na tym kręciołku.
Jest bardzo dobre, aczkolwiek czy jestem fanem kuchni meksykańskiej? Burrito tak, takie przekąski, tacosy raczej średnio. Dolna część placka była posmarowana serem. Fajnie wyczuwalne, ale czy przyszedłbym tu drugi raz? Raczej sam z siebie nie. Ale to przez to, że ja po prostu nie przepadam za tego typu jedzeniem, no ale jak widać komuś tu smakuje.
Ja chciałem tylko dodać, że jako fan tacosów, tu mamy drugiego fana tacosów, są genialne. Może Wojek nie jest fanem konkretnie tej kuchni. Genialna. Za tą cenę tacosy czy quesadilla, którą wzięliśmy, to nie jest taka quesadilla jak w Polsce. I naprawdę, no genialne. Mięso najlepszej jakości, guacamole.
Trzeba lubić to po prostu, ale rzeczywiście wszystkie te produkty, które były w tym takosie, były bardzo dobre. Wujek, a tak w zasadzie to gdzie my teraz idziemy?
Do Buffalo Wild Wings. Są to.
Zamówiliśmy sobie z pick-upem kurczaki. Podobno wujek mówi, że są przepyszne. Wujek, fajnie tutaj, tak wygląda jak taki sportowy bar.
Bo to jest sportowy bar.
Tak? Tu nam zostawili?
Tak, bardzo często tak robią. Macie zawsze szafę, ogólnie macie w Chipotle jest tak samo, że jest szafeczka i tak naprawdę podchodzicie sobie i szukacie swojego imienia i sobie zabieracie. Także tak właśnie zrobimy. Już tu możesz pokazać, bo już się tu odkrywają nam pierwsza porcja.
Przepysznie to wygląda. Jedziemy do hotelu konsumować. Dzisiaj kolejna kolacja tak naprawdę w hotelu, no pada cały czas. Mam tak mokrą bluzę, byliśmy w Nowym Jorku na drinku tak zwanym, przemokliśmy przeokropnie. Zdjąłem bluzę, bo cała mokra była. No i trzeba teraz na noc kurczakiem zarzucić jeszcze. Non-topper siąpi. Ciekawostką jest to, że nie ma tu parteru. Jest floor number one.
Let's go, guys. Come with me, come with me.
A, muszę tu uprzątnąć przed wieczerzą. O, takie widzicie. Jemy takie jakieś krakersy, humusik, ser taki w kostkach, plastrach. Polubiłem tu strasznie banany, dużo ich kupuję. Są smaczne. Co mnie puka? Zara! Będę mogła, to otworzę. Co my w ogóle zamówiliśmy? Buffalo Wild Wings. Mountain Dew. Tak zwana butelka z największą ilością cukru na świecie, bo taka butelka tutaj ma 77 gramów cukru. Cała butelka ma 300 kalorii. Chyba napój, który jest najbardziej kaloryczny na świecie, ale też jest pyszny. Tutaj ta przyprawa z Luizjany, która była w Popeyesie chyba występuje. Sos ranch jest tutaj pięciokrotnie dodany do zamówienia. Wow, to jakaś taka posypka jest.
Rączki umyłem.
Ja idę ręce umyć.
On kłamie. On tam idzie i nie myje rąk, tylko puszcza wodę, żebyśmy tak myśleli. On lubi takie brudne łapska. Chodź w szamę.
Pokaż ta, co tam mata? Co tam mata, co tam gryzie ta?
Spróbuję.
A już próbuję. Do tych kawałków kurczaka bez kości wybrałem orange chicken sosik, taka glazurka.
Dobre, wujek.
Dobre, nie?
W miarę soczyste. Fajny smaczek tej glazurki.
Trzeba nadmienić, że wciąż jest to ham. No jest to kurczak ham. Ale oni robią boneless w taki sposób, że to niby są, wiecie, wingsy, ale tak naprawdę to jest po prostu pierś z kurczaka. Sklepana, zmielona i wrzucona w panierę. I nazywają to boneless wings.
Ta panierka fajnie, że nie jest taka kompletnie rozmoknięta przez tą glazurę. O. Sosika nie otworzyliśmy.
O, ten ranch, o Boże.
Pyszny?
Mhm.
Dlatego też go wziąłem, bo tak mówisz o tym ranchu i w końcu pewnie zjemy jakiś taki pyszny.
Kolejna rzecz w Stanach, zamawiasz sos to 5, to masz minimum.
Sosik jeden z lepszych, które tu jedliśmy tak naprawdę. Bo niektóre są takie mocno octowe. Ten jest fajny. A tutaj dziwne, buffalo to jest człowieku przyprawa taka w proszku? No do tych wybrałem buffalo. Taką niby glazurę, wiecie.
Nie wiem, niestety wujek się na wszystkim aż tak dobrze nie zna. Poprawne?
Poprawne, aczkolwiek te bonelessy bardziej mi siedzą. A to jest mega ostre, już czuję.
Bo to są tak naprawdę, to jest jakbyś wziął stripsy tak naprawdę, tylko zrobione w stylu wingsów. Fryteczki dobre.
Dobre, chrupiące. Też mają jakąś przyprawę na sobie. Buffalo pali. Za taki zestawik, bez dwóch napoi, bo one były doliczone oddzielnie, trzeba zapłacić $45. No ale wyżerka jest spokojnie dla czterech osób, które nie są jakoś bardzo głodne. Trzy osoby, najecie się potężnie, uważam. Ja tu jeszcze siedzę, pan Czarek już leży.
No.
Chodź zjeść sobie jeszcze, co ty tam leżysz. Napchaj się jeszcze.
Dobra, spróbuję tego buffalo. Nie miałem na niego ochoty, ale... Dobra, tego ma dużo przyprawy.
Ja osobiście jakbym następnym razem te kurczaki sobie zamawiał, to te bez kości bym wziął i nawet w tej glazurze, w której wziąłem teraz, czyli orange chicken. Już jestem najedzony, ale to jest tak dobre. Te, przede wszystkim te. No i chyba tym kurczakowym akcentem kończymy dzisiejszy dzień. Kima i widzimy się jutro.